Tygodniowe przesłanie bogiń dla wszystkich znaków zodiaku, szóstego listopada, dwunastego listopada. Część druga od lwa do skorpiona. Lew. Rian N. Czarodziejka. Jesteś magiczną osobą, która powinna wcielać w życie swoje zamiary. Przesłanie Rian N. Olbrzymia część mojej siły wynika z jedności ze światem zwierząt i przyrodą. Jeśli przebywałeś zbyt długo w zamkniętych pomieszczeniach, możesz odzyskać swoją energię poprzez kontakt z naturą. Ten prosty krok pozwoli ci obudzić drzemiącą w tobie magiczną moc. Pozwól, by światło słońca, księżyca oraz wszystkich gwiazd napełniło cię odwieczną siłą, która do tej pory pozostawała w uśpieniu. Odzyskaj swą magiczną moc i bezzwłocznie użyj jej dla dobra całej planety. Ponownie podejmij misję, która została zarzucona w wyniku błędnych decyzji poprzednich rządzących. Użyj swoich duchowych mocy i ruszaj śpiesznie poprzez ciemności, by przy pomocy swej magii obudzić świat do życia. Jest to misja, która musi zostać wypełniona, a ty jesteś tą osobą, która jest w stanie nam pomóc. Dodatkowe interpretacje kart. Uwierz głęboko, że twoje marzenia zostaną spełnione. Podejmuj stanowcze decyzje. Użyj swej energii, aby urzeczywistnić swoje marzenia. Zasługujesz, by otrzymywać to, co dobre. Kiedy ty wygrywasz, inni również wygrywają. Skoncentruj się na swoich dążeniach, pozbądź się dręczących cię obaw. Panna. Biała tara wrażliwość. Stajesz się nadzwyczaj wrażliwy. Unikaj toksycznych związków międzyludzkich, szkodliwego otoczenia i przykrych sytuacji. Przesłanie Teiri. Gdy oczyścisz swój wewnętrzny świat myśli, czynów i intencji, to całkiem normalne, że będziesz szukał czystości również w świecie zewnętrznym. Potwierdza to twoja wrażliwość. Pozbawiłeś się niepotrzebnych zewnętrznych warstw ochronnych, które stanowiły barierę dla twojej psychiki i duchowej świadomości. Jesteś teraz na ścieżce do rozwoju duchowego, co wymaga od ciebie zwiększonej świadomości. Wraz z jej wzrostem zwiększa się też twoja wrażliwość na wszelkie zanieczyszczenia i szkodliwe substancje. Twoje ciało jest wiarygodnym wskaźnikiem poziomu ich tolerancji. Trzymaj się z daleka od tego, przed czym ostrzega cię twoje ciało. Poświęć mu więcej troski, a wtedy dobrze będzie ci służyło. Dodatkowe interpretacje karty. Weź pod uwagę swój honor i wrażliwość. Podejmij środki, by obronić się przed szkodliwymi wpływami.
Unikaj szkodliwych substancji chemicznych. Trzymaj się z daleka od hałasu, tłumów, przemocy i innych destrukcyjnych czynników. Waga. Freja odwaga. Daj się ponieść przygodzie. Bądź odważny i podejmuj ryzyko. Przesłanie Frei. Nie czas na ostrożne działania. Powinieneś podjąć odważne kroki, aby osiągnąć to, czego bardzo pragniesz. Nie osiągniesz sukcesu, gdy będziesz się bał. Aby zrealizować swe marzenia, musisz całkowicie się im poświęcić. Skup się na swych dążeniach, a wiele osiągniesz. Będziesz czerpał przyjemność ze świadomości, że stać cię na podjęcie ryzyka oraz że potrafisz postępować śmiało i odważnie. Osiągnięcie sukcesu powinieneś uczcić wydaniem przyjęcia lub zaszaleć, oddając się słodkim przyjemnościom życiowym. Dodatkowe interpretacje karty. Podejmuj ryzyko. Nie bój się zmian w swym życiu. Doceń wartość swojego ciała. Flirtuj. Baw się i świętuj. Skorpion. Diana, realizacja zamiarów. Skup wszystkie swe myśli, uczucia i działania na swych zamierzeniach, a będziesz w stanie pokazać to, co potrafisz dokonać. Przesłanie Diany. Nieustępliwość oznacza stanowcze trwanie przy podjętej decyzji i nieodpuszczanie, by jakiekolwiek siły zewnętrzne stanęły nam na drodze. Wyobraź sobie, że jesteś jak ten potężny dąb, którego korzenie głęboko wrastają w matkę ziemię. Poczuj swą olbrzymią moc i nieprzerwany, równomierny rozwój. Zaufaj w to, że bez względu na okoliczności w końcu osiągniesz sukces. Twoje gałęzie mogą się wykrzywiać i odchylać, gdy kierujesz się w stronę słońca, jednak twe niezachwiane intencje nie pozwolą, by żaden delikatny wietrzyk nie odwiódł cię od twej misji. Dbaj o swoje ciało, umysł i staraj się pracować według ustalonego planu, co pozwoli ci się skupić na realizacji twych celów. Dodatkowe interpretacje karty. Myśl pozytywnie. Określ jasno swe priorytety i podejmij działania w celu ich realizacji. Staraj się trzymać nakreślonego planu. Pozbądź się wszelkich wątpliwości. Unikaj osób negatywnie nastawionych i niedowiarków.